Tak, Hefsiba, Hefsiba.
Hefsiba. Z Warszawy.
Z Warszawy, może być z Warszawy.
Z Warszawy. Lider wspólnoty Hefsiba. Dziennikarz, yy, jak to się mówi, tłumacz?
No, może być. Co, Dziennikarz, tłumacz, paralotniarz, pasjonat życia, cokolwiek powiesz.
Tłumacz. A, super.
<laughs> Co powiesz, to wy, wybronimy się jakoś.
<laughs> O, jak fajnie.
Fajnie jest, już gramy? O!
Tak już, już, tak? Ja może...
Zanim się człowiek zorientuje, a już się nagrywa. Nie no, wszystko jest... Ale to już gramy, to już nie wycinamy tego.
Nie, nie, nie wiem.
Nie, nie, panie reżyserze, nie, nie. Już zaczęliśmy, kochani.
Nie wiem, czy tak, myślisz?
Dobra, to, to, to pytanie, pytanie.
Dobra. Dobra, słuchajcie, no to w takim razie witam was w kolejnym odcinku Espresso to Fly. Jesteśmy w House Concordia na kolejnym spotkaniu Orłów. Bardzo się cieszę, że z nami jest nasz gość Michał Nikodem. Witam cię, Michale.
Woohoo! Dziękuję bardzo za zaproszenie. Mamy tu fantastyczny e, weekend z orłami.
Michał przyjechał prosto, przyleciał z Warszawy. Jest dziennikarzem, tłumaczem, pasjonatem życia, kocha nowych ludzi, poznawać tak dalej.
Lider wspólnoty Hefsiba, w międzyczasie mąż, tata, paralotniarz, ojeju!
O, lider tutaj. Wszystko, naprawdę.
I wszystko w dwadzieścia cztery godziny na dobę.
A i to wszystko robisz też z Jezusem, dla Jezusa. Powiedz, dlaczego tu przyjechałeś właśnie do tej wspólnoty, do Niemiec, do Polaków, do młodych Polaków mieszkających w Niemczech.
No, dostałem takie zaproszenie, z tego się niezmiernie cieszę, bo dzięki temu y, możemy przekonać się, jaką mamy piękną rodzinę, y, no, zwalającą z nóg właśnie. To też zostawiamy, tego się nie wycina. Y, rodzina rodaków, rodzina w kościele, po prostu kolejne osoby, które możemy gdzieś tam poznać, ale rzeczywiście tematem przewodnim jest taka osobista wiara w Jezusa. No i taki temat, z którym przyjechałem, wiąże się z tym, co widać w tle, czyli z krzyżem.
Z krzyżem.
Jesteśmy niecały tydzień po, po świętach wielkanocnych.
Tak widać, jak ty to o tym mówisz, to cały płoniesz i potem my wszyscy, cała kaplica też płonie. Dlaczego ten temat jest dla ciebie taki ważny?
Mhm.
Krzyż i to, co Jezus zrobił na krzyżu dla nas, jaki to ma, może mieć to wpływ na nas, kiedy my to przyjmiemy, tą, tą naukę.
Mhm. Mhm.
Jakbyś tak powiedział kilka zdań na ten temat. I...
Tak. Mhm. Yy, to jest chyba tak, że ja od, od czasów szkoły średniej, czyli w zasadzie no już ponad dwadzieścia lat, uczę się takiej osobistej wiary. Wychowałem się w tradycyjnej rodzinie katolickiej. Będąc w szkole średniej miałem takie osobiste przeżycie z Bogiem, które sprawiło, że zacząłem uczyć się wiary osobistej.
Mhm.
Czyli doświadczam tego nie tylko, że Bóg jest miłością, ale że kocha mnie, kocha też ciebie, kocha ciebie, przebacza mi.
Mhm.
Nie tylko, że świat jest pełen zła, ale Bóg rozprawia się z grzechem w moim życiu. No i doświadczam też Jego zbawienia, tego, że, że jest w moim życiu osobą żywą, osobą, która to życie prowadzi, ma na nie wpływ. I dlaczego akurat ten temat? Dlatego, że tydzień wcześniej był inny.
Mhm.
W moim życiu z Panem Bogiem przez czytanie Pisma Świętego, pokazuję komórkę, ale po prostu mam tu aplikację Pismo Święte, Żyję Słowem Bożym na co dzień. Czytam codziennie to słowo, które jest czytane w trakcie Eucharystii i stało się to taką pasją mojego życia, żebym wiedział, co Bóg mówi do Kościoła dzisiaj.
Mhm.
I w związku z tym, ponieważ czytam to słowo z wiarą, wsłuchuję się w to, co Pan Bóg ma do powiedzenia Kościołowi i też każdemu z nas, bo to my tworzymy Kościół jako wierzący, no to jakoś podświetliło mi się właśnie ten fragment z drugiego listu do Koryntian z piątego rozdziału, że kto pozostaje w Chrystusie, jest nowym stworzeniem, stare minęło, a wszystko stało się nowe. I podszedłem do tego właśnie w ten sposób, że krzyż Jezusa jest taką granicą, na której kończy się Stary Testament, a zaczyna się Nowy Testament, nowe życie, odkrywanie tego, że jesteśmy przez Boga zbawieni, uratowani i że, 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 że w związku z tym zaczynają się nowe możliwości.
Mhm.
Że tak jak wcześniej byliśmy od Boga oddzieleni, oddaleni przez nasz grzech, przez naszą winę, Jezus wziął to na siebie, zapłacił, ale po to, żeby dać nam nowy początek, żebyśmy już tutaj na ziemi uczyli się życia jako nowe stworzenie, czyli jako pełne Ducha Świętego dzieci Boże, wierzące w Jezusa. W związku z tym wiem, że Bóg jest moim Ojcem. Nie żyję w potępieniu, bo list do Rzymian mówi, że nie ma już potępienia dla tych, co wierzą w Chrystusa.
Mhm.
Więc odkrywam to, że jestem Bożym dzieckiem. Odkrywam to, że zbawienie, ratunek Boży jest realny.
Mhm.
Że Bóg się nie zmienił, że tak samo dzisiaj przebacza, uzdrawia, podnosi na duszy, na ciele, wprowadza do swojego królestwa. I to jest pasjonujące.
A ten stary człowiek, jakby można powiedzieć, bo ty miałeś doświadczenie tego starego człowieka, to wtedy jak przeżywałeś tą wiarę jako stary człowiek? Jak to, albo jak ludzie, którzy...
No, to było właśnie takie, że jakby po tamtej stronie krzyża powiedziałbym, że tak, no Bóg był daleki, bałem się Boga.
Mhm.
Próbowałem Mu się przypodobać, to znaczy zbierałem dobre uczynki, starałem się przez dobre czyny pokazać Bogu, że jestem godzien tego, żeby mnie zaakceptował, ale jakoś cały czas czułem, że to jest za mało. Nie znałem Pisma Świętego, nie wiedziałem, że tam jest napisane, że z dobrych uczynków nie możemy być zbawieni, ale teraz, skoro z wiarą przyjmuję zbawienie, które mam w Jezusie, to chcę czynić dobro, nie po to, żeby Panu Bogu za coś zapłacić, ale po prostu, żeby cieszyć się tym, że jestem zbawiony, że jestem uratowany, że jestem kochany i mogę dzielić się dobrem.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc, więc te dobre uczynki mają teraz inne znaczenie, tak? To, że staram się być Bogu posłuszny, to też wpływa na to, że On może mnie używać, daj Boże, w różnych dziedzinach życia. No i to, to dobro, które z tego wypływa, no to już jest coś, co Pan Bóg może jakoś z tego korzystać.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czyli kiedyś było, był, był strach przed Bogiem, było potępienie, było dużo takiej niepewności, a teraz jest radość z tego, że Jezus już mnie zbawił.
Mhm. Mhm.
Że zapłacił za moje grzechy, za moje choroby, że wyrwał mnie z przekleństwa, z ubóstwa. Ja w to uwierzyłem i teraz żyję bazując na tym.
Mhm.
Moją tożsamością jest to, że jestem zbawiony, że jestem odkupiony.
Mhm.
To wszystko jest z Bożej łaski i to wszystko od- sprawia, że oddajemy Panu Bogu chwałę.
Ale właśnie skoro Słowo Boże mówi, że mamy żyć jako nowe stworzenie, no to nowe to nowe. Więc teraz żyję ciesząc się, że Bóg jest moim Ojcem, że Jezus jest moim Panem, że możemy doświadczać działania Ducha Świętego, będąc w Kościele.
Mhm. Mhm.
No to są właśnie takie nowe rzeczy, nowe stworzenie. Stare minęło. Dla każdego z nas to będzie oznaczać coś innego.
Mhm.
Przebaczenie, że, że moje grzechy to już jest przeszłość, nie wracam do tego.
Mhm.
No i ta osobista więź z Bogiem. Myślę, że to jest mhm. kluczowa sprawa. Że kiedyś nasz grzech nas oddzielał od Boga, ale krzyż Jezusa, Jego męka, śmierć i zmartwychwstanie, bo Jezus żyje dzisiaj, to sprawia, że, że możemy budować tę osobistą więź z Panem Bogiem i to sprawia, że chce się być w Kościele, chce się być z siostrami, braćmi, yy, razem czytać Słowo, poznawać Boga, przeżywać Jego obecność, robić różne dobre rzeczy dla społeczeństwa, dla miasta, teraz też dla naszych sąsiadów, yy, przyjaciół z Ukrainy.
Mhm. Mhm.
Nowe stworzenie, nowe możliwości, Duch Święty w działaniu.
Mhm. Dzięki. Mówisz o tym, że chrześcijaństwo to jest wielką przygodą, mówisz, nie?
No, wielka radość! Zdecydowanie.
Więc no widać to po tobie, po tym wszystkim, jak ty mówisz i o czym opowiadasz. I dzięki, że nas tym też zarażasz. Myślę, że to dość każdy z nas w jakiś sposób doświadczył. Jeśli nie, no to można to robić na zasadzie przyjąć to, co już Jezus dla nas zrobił.
Tak, przyjąć, odkrywać w Bożym Słowie to, co mamy w Jezusie i nie ma stary jak życie wiary. Taki hashtag trzeba ukuć. Nie ma stary jak życie wiary przez zaufanie Jezusowi. No chodzi o to, żeby to było widoczne w naszym życiu, żeby to nie były tylko słowa, ale teraz właśnie, żeby przekładało się to na życiowe decyzje.
Że to doświadczenie.
I Espresso to Fly.
<laughs> To tym razem było pewnie jakieś espresso, takie cafe latte, bardziej tym razem <laughs> rozbudowane, ale słuchajcie, jest Michał tutaj razem z nami, więc cieszę się, że e, no mogę się tym podzielić chociaż w pigułce, to była tylko pigułeczka, ale kto chce więcej, ten niech przyjedzie tutaj kiedyś.
Dzięki.
Mam nadzieję, że jest.
Tak jest. Dziękuję za zaproszenie, dziękuję za twoją, za waszą pracę z orłami.
Dzięki. A, nie.
No i do przodu. Lecimy z tematem.
Dobrze. Trzymajcie się, lećcie wysoko, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty.
Amen.
Amen.